Tutaj. No ja. No i będziemy robić różne Easy Demony. Tak samo jak poprzednio. W moim poprzednim filmie. No i najpierw to może zaczniemy od Speed Racer. To nie jest aż takie trudne, ale niektóre rzeczy z tych to są bardzo trudne. No i tak jak obiecywałam w poprzednim filmie, pokażę wam, jakie mam statystyki. No i pokażę. Tylko kiedy zdobędę jakiś Easy Demon. Tutaj trzeba zejść na górę, żeby dostać tego pieniążka. Ta muzyka nawet jest fajna. To jest strasznie trudne. Nie wiem dlaczego. Ale tu się... nie wiem. Jak nie będę mógł tego zrobić, to przejdę na inny Easy Demon. Jeju! No, w poprzednim filmie pokażę wam, jakie gry zrobiłem tutaj. No, mogę powiedzieć, że nawet fajne, ale nie wiem, jak to sfiturować. Po prostu nie wiem. Mogę wam tylko pokazać. Jezu! To jest najtrudniejsze właśnie. Laser room? Dobra. Tutaj straszne trolle są bardzo. Ja nie je lubię. X. Chcę zobaczyć, co to za X. A, to wiem, co to. Ale to też jest trudne. Dobra. Ej, na górę. Myślałam, że na dół trzeba pójść. Dobra. No, jest. Tu jest trudne. Dobra. Uff. Dobra, mamy. Co tu się dzieje? Nie.
A może teraz pokażę wam, jakie levele zrobiłem. Ich jest bardzo dużo. Tyle, tyle, tyle. Zacznijmy od pierwszego. Tutaj wtedy to jest taki challenge dla Topiego. Takiego youtubera fajnego. On ciągle jakieś spamy robi. Nie jest to aż takie łatwe. Jest to takie średnie. Fajnie by było, jakby w to zagrał, bo chciałbym to. Nie no. Dobra, jesteśmy. Dobra. Jakoś się udało. Dobra, jesteśmy na górze. Jest! Tak! Triple spike, o Jezu. Dobra. O, zweryfikowane. Ja właśnie nie mogę tego zweryfikować. Możecie mi pomóc, bo ja nie wiem jak. Tutaj spam jakiś znowu. Nie, nie, nie. Bo tutaj dodałem start pos. Teraz. Nie jest to aż takie trudne, to jest takie... Nie wiem, to się za dużo kolorów. Nie wiem, za dużo kolorów tutaj jest. Dobra. Jest. Dobra. Zrobiliśmy to. W jeden attempt normalnie. O, zweryfikowane. No nie. No jak zwykle nie wiem. Tutaj po prostu chciało mi się takie coś zrobić. Nie wiem. Nudziło mi się. Tutaj jest krótkie, bo to jest tylko medium. No to to sobie można wziąć, jak się chce, a jak nie chce, to nie. Tutaj jest pieniążek.
Thanks for playing. Nie! Kurde, co ja zrobiłem? Przecież mógłbym to przejść, ale wam mogę teraz pokazać taki jeden secret way. Tutaj jest, na serio. Zrobiłem sobie to. Umiałem to przejść, ale nie, że. Dobra. To nie jest aż takie trudne. Musi tak wejść. Dobra, jesteś, dobra. Tutaj. Nie. <clears throat> Tutaj trzeba to ominąć, bo jak tam się wejdzie, to się umrze normalnie. No i jest. Ja zrobiłem ten secret way dlatego, bo nie umiałem tego przejść po prostu. You need collect all coins. A nie, to już było. Tutaj po prostu takiego youtubera zrobiłem, ale i tak nie. To jest taki youtuber, co jest bardzo dobry. D, O, R, A. No i zobaczcie, jak się tutaj przyjdzie, no to jest niemożliwe, ale pokażę wam sposób. Ach. Ja tak myślę, że wszystkich tych levelów to chyba nie pokażę, bo za trudno. Patrzcie, musicie iść tak? Tak. Później tu jest triple spike. Jest! Dobra. Udało się. The challenge full to jest takie po prostu. Zobaczcie, nie możecie takiego czegoś zrobić. To już tak nie ma. A to wiedziałem o tym i chciałem to zmienić.
No i dobra. Jeden attempt? Nie wiem dlaczego, ale wszystko tutaj jest takie łatwe. No to już to nie jest takie łatwe. Nie wiem dlaczego, ale zawsze każdy mój level to chyba jest Tree Madness. Każdy mój level ma muzykę z Tree Madness. Po prostu nie chce mi się wybrać muzyki. Ja po prostu nie robię tego, żeby to było sfiturowane. No czasami robię, ale po prostu czasami robię sobie to tak. Z nudów. Po prostu. Tutaj jest woda. Tutaj trzeba wejść na dół. Tutaj jest takie coś. Teraz na górę. To jest teraz takie trochę trudne, bo teraz nie możesz wejść na te kulki. Dobra. Tutaj jest pieniądz. Można tak sobie zrobić, jak się chce. O nie, wiem, co tu się będzie działo. Tak. Jest. Dobra. Aha, dwa attempty. No i nic. Wave easy. To jest po prostu takie coś, to są różne wave'y. No i one mają różne znaczenie. Easy, normal, hard, insane, impossible, impossible 2, impossible 3. A później będzie the most difficult. Impossible 2 i Impossible 3. Impossible final znaczy. Ale to nie jest finalny. To będzie jeszcze difficult. Trudne to trochę. Nie. A nie dałem to mojemu bratu? I on tego nie umiał przejść, tego easy. Dobra. Ten koń to jest bardzo trudny do zebrania.
Góra, dół, góra. Aj. Mogę wam to pokazać tu. Wtedy to nie mogę umrzeć. Nie wiem, czy ja to mogę speedrować, no bo to jest strasznie trudne. Zweryfikować, bo to jest strasznie trudne. Nawet tego nie mogę zrobić. A jest jeszcze trudniejsze. O wiele, o wiele trudniejsze. O, o. Dobra. Coś tak myślę, że mogę jeszcze coś dodać, bo ten Impossible Final to jest trudniejszy już tego Difficult w sumie. Dobra. Geometry Quiz. A, no dobra. To po prostu chciałem sobie quiz taki zrobić. Who is the best creator? Victory. Who I am? Poland, nie English. Nie. Tutaj pokażę wam Secret Way. Tutaj trzeba pójść. Bo inaczej to byś umarł. Hard one on. Też trzeba iść w dół. Dobra. Tam są dużo trolli, jakby co. Bardzo dużo. Strasznie dużo. What number are there? Hard mode off. O! I beat Clubstep? Yes. No. Dobra. Part 2. I widzicie, tutaj jest takie powiedziane no. To znaczy, że nie będzie part 2. Bo mi się nie chce. Boss fight. To jest takie coś, że po prostu. Ten boss fight jest nawet taki trudny trochę. Ale go zweryfikowałem. Trochę trudny, ale do zrobienia. O Jezu.
A, nie, tego nie zrobię. Wave test. To jest takie coś, to chyba to samo co Wave Easy. Hacker, WTF, ach, your best on Black Man, impossible. Tak! Dobra. Przeszliśmy. Sonic Omega, tego nie mogę pokazać tu. Mogę tylko tu, bo to jest za trudne. No i tutaj się będzie działo. Zobaczcie. Tutaj to ciąg dalszy nastąpi. Dalej to jest jakiś hard level. Chciałem to sfiltrować, ale to jest za trudne. Pokażę wam. Tutaj trzeba, nie można to kliknąć, bo jak się kliknie, to się umrze na tych spajkach. O Jezu. Jezu, co ja robię? To może nie będę klikać. No i to jest GG, ale tutaj już umarłem. Ostatni chyba level wam pokażę. To jest chyba noclip. No to jest fajne. To jest takie też normalnie noclip. Tutaj spamować, ale jak możesz i tak tutaj. Ja to stworzyłem, żeby tak udawać, że jestem pro, taki fajny pro, żeby udawać po prostu.
<laughs> Nie, co to jest? Jezu, kto by to zrobił normalnie? Nie wiem. A pokażę wam ostatni. The Baby Level 1. Hop in i się idzie. Chyba jedzie. Let's go! Inne moje gry pokażę wam później. Wiecie, że tam kiedyś był Triple Spike? No serio. Dalej to tam już chyba niczego nie ma. Tutaj pokażę wam, co to znaczy Badland. Wymyśliłam sobie takie coś, że po prostu będą takie Badlandy. I to jest taka seria. Badland 1, to jest trudne bardzo. Później. Ej, gdzie jest Badland 2? Badland 2, Badland 3 i Badland 4. Mam taki pomysł, żeby zrobić Badland 5, ale taka seria to już jest głupia strasznie. W ogóle to jest XL. A tu jest long, a tu jest long też. No i nic nie ma tutaj do robienia, ale muszę wam pokazać, jakie mam swoje. No i zobaczcie. Takie mam swoje, jakby to powiedzieć. No, to jest moja po prostu rzecz. 3487 klejnotów, 57 złotych pieniążków, 149 srebrnych i 6 demonów. No, tak, taki trochę pro albo taki trochę noob, ale 1183 gwiazdek. No, nawet dobrze. No i tutaj nie ma już nic do robienia, tylko trzeba się pożegnać. Albo nie. Jeszcze otworzymy sobie skrzynki. To możemy sobie otworzyć 5. Raz. Dobra, 5 klejnotów. 2. Znowu 5. 3. O, 5 klejnotów i 100. 4. O, tak! Co? Ja. O Jezu. Co to? Nie wiem, jakiś wave, ale i tak go nie będę używać. I 5, ostatni. No, 100. Nawet dobrze. Mam już chyba bardzo dużo tego. No i jedyne, co można zrobić, to się pożegnać. To więc pa!